Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego Jezus, Mesjasz, zdecydował się pochodzić z plemienia Judy, a nie z jakiegokolwiek innego syna Jakuba? Dlaczego właśnie to plemię zostało wybrane do spełnienia obietnicy Mesjasza? Jeśli spojrzysz na biblijną genealogię, zobaczysz, że linia rodowa Jezusa biegnie od Abrahama do Dawida, a Juda odgrywa w niej ważną rolę. Wybór Judasza nie jest tylko kwestią rodowodu, ale ważnym szczegółem Bożego planu. Genealogia Jezusa od Abrahama do Dawida jest niezbędna do zrozumienia rodowodu Jezusa poprzez plemię Judy. Uważany za ojca wiary, Abraham został obiecany przez Boga, że będzie ojcem wielkiego narodu. Abraham miał dwóch ważnych synów, Ismaela, syna Hagar, i Izaaka, syna Sary. Ta boska obietnica była szczególnie skierowana do potomków Izaaka. Izaak miał dwóch synów, Ezawa i Jakuba. Błogosławieństwo prawa pierworodstwa, które zazwyczaj gwarantuje sukcesję, zostało przeniesione z Ezawa na Jakuba w epizodzie zwanym sprzedażą prawa pierworodstwa. Jakub, który później zostanie nazwany Izraelem, stał się patriarchą dwunastu plemion Izraela. Jeden z synów Jakuba, Juda, odgrywa ważną rolę w rodowodzie Jezusa. Proroctwo mesjańskie Starego Testamentu zaczyna się od Jakuba błogosławiącego swoich synów przed śmiercią. Oczekiwano, że Ruben, Symeon i Louis staną się przywódcami plemienia i będą kontynuować linię Mesjasza, ale zostali zdyskwalifikowani z prawa pierworodstwa z powodu poważnych uchybień moralnych. Ruben posiadał prawo pierworodstwa i powinien być przywódcą, ale według Księgi Rodzaju zhańbił swojego ojca, sypiając z konkubiną Jakuba, Bilhą, R D Z trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa. Czyn ten prawdopodobnie dyskwalifikował Reubena jako przywódcę. Podobnie Symeon i Louis zostali surowo skarceni przez Jakuba, gdy ich siostra Dajne została wykorzystana seksualnie, a oni w zemście podstępnie zabili wszystkich mężczyzn w mieście. Ich niepohamowany gniew i krwawa zemsta sprawiły, że nie nadawali się do rodu Mesjasza. Ta dyskwalifikacja trzech starszych braci kontrastuje z pierwotnym oczekiwaniem, że będą oni kontynuować ród Mesjasza. W tym scenariuszu Juda zostaje wybrany do odegrania głównej roli w rodzie Jezusa, pomimo swoich błędów. Proroctwo mesjańskie Starego Testamentu zaczyna się w Księdze Rodzaju czterdzieści dziewięć, dziesięć, kiedy Jakub błogosławi swoich synów przed śmiercią. Jakub prorokuje o Judzie i oświadcza, że berło nie odstąpi od Judy, aż przyjdzie Shilo, ani laska nie odstąpi z pomiędzy jego stóp, a jemu będzie posłuszeństwo ludu. To szczególne proroctwo podkreśla rodowód królów i władców, którzy będą pochodzić z plemienia Judy.
Termin Shilo jest często interpretowany jako odniesienie do Mesjasza, odnosząc się do nadchodzącego przywódcy i władcy. Związek między tym proroctwem a wyborem Judy jako rodu, z którego miał pochodzić Jezus, jest widoczny w pochodzeniu samego Chrystusa. Pośród błogosławieństwa Jakuba dla jego syna Judy, na uwagę zasługuje fragment zapisany w Księdze Rodzaju czterdzieści dziewięć, dziewięć. Jakub mówi, Juda jest młodym lwem. Wróć, synu mój, od zdobyczy twojej, bo się pochyla jak lew i leży jak lwica, a któż go podniesie? Symbol lwa, związany z plemieniem Judy, jest bogatą i znaczącą metaforą w Biblii, która podkreśla władzę i królewskość. Postać lwa symbolizuje siłę, odwagę i przywództwo. Jako plemię, Juda miał być liderem wśród plemion Izraela. Metafora ta staje się jeszcze potężniejsza, gdy weźmie się pod uwagę, że tytuł lwa z plemienia Judy został później zastosowany do Jezusa Chrystusa w kontekście mesjańskim. W Ewangeliach nazywanie Jezusa lwem z plemienia Judy odnosi się do jego królewskiej władzy i roli obiecanego Mesjasza. Objawienie pięć, pięć. Werset ten opisuje wizję Jana triumfującego lwa z plemienia Judy, korzenia Dawida. Jest to wyraźne odniesienie do Jezusa. Symbol ten reprezentuje królewskość Chrystusa i jego zdolność do pokonywania wszelkich wyzwań. W Biblii lew jest nie tylko symbolem siły, ale jest również postrzegany jako przykład sprawiedliwego i mądrego przywództwa. Wybór plemienia Judy na miejsce przyjścia Mesjasza podkreśla wierność Boga w wypełnieniu obietnicy odkupienia poprzez królewski ród tego plemienia. Z teologicznego punktu widzenia wybór ten ukazuje wyjątkowe połączenie boskiego charakteru i celu. W Księdze Rodzaju, gdy Jakub prorokuje o Judzie, wspomina nie tylko o przywództwie i berli, które pozostaną w jego linii, ale także o tym, że ludzie będą mu posłuszni. Wskazuje to na szczególną mesjańską władzę i rolę nadaną plemieniu Judy. Teologia tego wyboru jest zrozumiała, gdy weźmiemy pod uwagę lojalność Judy i znaczenie Judy w wypełnianiu Bożych obietnic. Dawid, słynny potomek Judy, był bardzo szanowanym królem, a Bóg zawarł z nim wieczne przymierze, obiecując, że jego tron będzie trwał wiecznie. Przymierze to wskazuje na mesjańskiego króla, który miał pochodzić z rodu Dawida. Imię Juda, które oznacza chwała lub chwała Bogu, ma szczególny związek z uwielbieniem i uznaniem suwerenności Boga. Plemię Judy wykazało się wiernością i oddaniem Bogu w całej historii, co czyni je ważnym wyborem dla przyjścia Mesjasza.
Porównując Judę z innymi plemionami Jakuba, widzimy, że istnieją wyraźne różnice i konkretne cele w teologicznym wyborze Judy jako rodu Mesjasza. Każde z dwunastu plemion Izraela ma swoje unikalne cechy i wkład w historię narodu izraelskiego, ale wybór Judy do roli Mesjasza ujawnia głębokie i ważne powody teologiczne. Pozostałe plemiona, Ruben, Symeon, Louis, inne, odegrały ważną rolę w różnych kontekstach. Na przykład plemię Lewiego zostało wybrane do kapłaństwa, a plemię Józefa, reprezentowane przez Efraima i Manasiesa, również otrzymało szczególne błogosławieństwa. Każde plemię odegrało szczególną rolę w formowaniu i tożsamości narodu izraelskiego, ale teologiczny powód wyboru Judy wykracza poza indywidualne cechy każdego plemienia. Gdy patriarcha Jakub udzielił swoim synom ostatniego błogosławieństwa, podkreślił pewne aspekty Judy, które były odpowiednie dla jej wyjątkowej roli w historii odkupienia. W czterdziestym dziewiątym rozdziale Księgi Rodzaju Jakub prorokował o Judzie, opisując go jako lwa, wskazując na siłę, przywództwo i królewskość. Cechy te były niezbędne dla misji mesjańskiej, która miała się rozwinąć dzięki jego rodowi. Analizując historie biblijne, znajdujemy drobne szczegóły i decyzje, które pokazują, jak wszystko zostało już zaplanowane w boskim planie przygotowania rodu, który doprowadzi do Jezusa. Historia Józefa jest bogatym przykładem Bożej opatrzności w wyborze plemienia Judy do odegrania ważnej roli w rodzie Mesjasza. Jeśli tak, to zasubskrybuj ten materiał, ponieważ jest on na wagę złota. Kontynuujemy. Historia Józefa zaczyna się od faworyzowania go przez ojca, który podarował mu wspaniałą, kolorową tunikę. Czyn ten wzbudza zazdrość jego braci, którzy spiskują przeciwko niemu, a nawet rozważają jego zabicie. Jednak oferta Judy, aby sprzedać Józefa zamiast odebrać mu życie, jest kluczowym punktem w biblijnej historii i ma ważne konsekwencje dla Judy i wypełnienia Bożego planu. W Księdze Rodzaju trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć myślnik dwadzieścia siedem czytamy: Wtedy Juda rzekł do swoich braci, co zyskamy, jeśli zabijemy naszego brata i ukryjemy jego krew? Chodźcie, sprzedajmy go Izmaelitom i nie wyrządzajmy mu krzywdy. W końcu jest naszym bratem z krwi. Bracia zgodzili się. Ten wybór nie tylko ratuje Józefa w tym momencie, ale także wywołuje większe, nieoczekiwane wydarzenie.
Po tym, jak został sprzedany w niewolę, Józef zostaje zabrany do Egiptu, gdzie z Bożą pomocą staje się wpływową postacią i odgrywa kluczową rolę w ratowaniu wielu ludzi podczas klęski głodu. Ten punkt zwrotny w historii nie tylko ratuje Józefa, ale także przygotowuje grunt pod jego późniejsze spotkanie z braćmi. Decyzja Judy, by nie zabijać Józefa, ma również głębokie implikacje teologiczne. Decydując się na sprzedaż Józefa, Bóg wykorzystuje tę sytuację, aby pokierować biegiem historii. Juda nieświadomie staje się częścią większego planu, zachowując ród Jakuba. Działania Judy ujawniają ważne punkty dotyczące ludzkiego charakteru i boskiej interwencji. Wybór znalezienia alternatywy, nawet jeśli jest ona mniej niż idealna, bez rozlewu niewinnej krwi, pokazuje miłosierdzie i mądrość. Bóg przekształcił ten wybór w coś wielkiego, wykorzystując Józefa jako narzędzie do ocalenia wielu istnień, w tym jego braci. Historia Józefa i jego braci jest nie tylko przykładem pojednania i przebaczenia, ale także podkreśla znaczenie Judy w rodzie Mesjasza. Rodowód Judy jest kluczowy dla mesjańskiego objawienia. Proroczo. Wybór Judy jest kluczowy dla wypełnienia się proroctwa Jakuba, że berło nie opuści Judy, dopóki nie nadejdzie Shilo. Inną ważną świętą historią jest historia Tejmar z Księgi Rodzaju trzydziestej ósmej. Tejmar była synową Judy, żoną jego synów Era i Onana, którzy zmarli w młodym wieku. Zgodnie z tradycją Lewiratu, która wymagała od brata poślubienia wdowy po zmarłym bracie, aby zapewnić potomstwo, Tejmar miała poślubić trzeciego syna Judy, Szelacha, gdy ten osiągnie odpowiedni wiek. Jednak Juda wahał się, czy przestrzegać tej tradycji, obawiając się, że śmierć jego pozostałych synów zagrozi życiu Szelacha. Zdając sobie sprawę, że jej przyszłość jest zagrożona, Tejmar postąpiła mądrze. Wiedząc, że Juda nie dotrzyma obietnicy, że da Szeli męża, przebrała się za prostytutkę i spotkała się z Judą. Juda podszedł do niej, nie rozpoznając jej, i uprawiali seks. Ponieważ Juda nie miał w tym czasie monę, Tejmar poprosiła go, aby dał jej gwarancję do czasu zapłaty. Dał jej swoją pieczęć, sznur i laskę. Później, gdy stało się jasne, że Tejmar jest w ciąży, poszła do Judasza i przekazała mu tę wiadomość. Początkowo Judasz nie był świadomy, że Tejmar oszukała go co do swojej tożsamości i był wściekły, myśląc, że weszła w nielegalny związek. Zażądał wyjaśnień, a Tejmar ujawniła swoją strategię, pokazując mu przedmioty, które dał jej jako zabezpieczenie. Zdając sobie sprawę ze swojego błędu, Judasz przyznał, że Tejmar była bardziej prawą osobą niż on. Tejmar urodziła bliźnięta Perejzę i Zerę, a Perez stał się ważnym przodkiem linii mesjańskiej. Ta historia, w której Tamar wykazała się przebiegłością i boską interwencją w celu zachowania rodu Judy, pokazuje, jak Bóg działa poprzez złożone okoliczności i ludzkie wybory, aby osiągnąć swoje cele. Opatrzność Boża zapewniła, że ród Mesjasza będzie kontynuowany przez Judę, niezależnie od woli Judy, przygotowując drogę na przyjście Zbawiciela. Nie możemy zapomnieć o historii Rut, inspirującej historii, która miała miejsce w Betel w czasie głodu w Izraelu. Rut, Moabitka i jej teściowa Naomi powracają do Betel po śmierci męża. W pokazie niezwykłego oddania Rut decyduje się pozostać z Naomi i przyjmuje wiarę Naomi. Zaczyna pracować na polach w okresie żniw i zostaje zauważona przez Boaza, bliskiego krewnego Naomi i potomka Judy. Boaz, sprawiedliwy i hojny człowiek, lituje się nad Rut i nakazuje swoim sługom dobrze ją traktować, aby mogli mieć bardziej obfite zbiory. Punkt zwrotny następuje, gdy Naomi radzi Rut, aby postąpiła zgodnie ze starotestamentowym prawem wykupu, które pozwalało bliskim krewnym dziedziczyć majątek i zachować swoje dziedzictwo poprzez poślubienie wdowy po zmarłym krewnym. Boaz przyjmuje zatem rolę odkupiciela zgodnie z tym prawem. Związek Boaza i Rut odzwierciedla Bożą opatrzność. Specyfika rodu Judachitów jest istotna w świetle proroctw mesjańskich i teologicznego znaczenia tego plemienia. Po śmierci męża Rut mogła pójść własną drogą i nie podążać za swoją teściową Naomi, ale Boży plan był już gotowy. Historia Rut żywo ilustruje, w jaki sposób Bóg przygotowuje drogę na przyjście Mesjasza i kieruje pozornie zwykłymi wydarzeniami, aby wypełnić większy cel. Związek Boaza i Rut nie tylko przyniósł błogosławieństwo w ich życiu, ale także wpisał się w większy Boży plan odkupienia i pojednania. Wraz z tymi historiami powinniśmy pamiętać o mesjańskiej obietnicy dla Dawida, która podkreśla znaczenie plemienia Judy. Analiza opisów genealogicznych w Ewangeliach Mateusza i Łukasza ujawnia, że pochodzenie Jezusa można prześledzić wstecz do Dawida, a ostatecznie do Judy. Wypełnienie mesjańskiego proroctwa w Jezusie, potomku plemienia Judy, wzmacnia nasze zrozumienie boskiej obietnicy poprzez historię narodu izraelskiego. Dawid, który został wybrany przez Boga na króla, pozostawił trwały wpływ na historię Izraela. Jego panowanie naznaczone było zwycięstwami militarnymi, rozwojem narodowym i zdobyciem stolicy Jerozolimy. Obietnica daną Dawidowi, zapisana w jedna księdze Samuela siedem, dwa. Stanowi ważny kamień milowy w historii Izraela. Bóg obiecuje Dawidowi, że uczyni jego potomków królami, a ich panowanie będzie wieczne. Werset ten mówi: przygotuję miejsce dla mojego ludu Izraela i zasadzę go, tak że będzie miał swoje miejsce i nie będzie już w kłopocie, a niegodziwi nie będą go już uciskać, jak to czynili od samego początku. Obietnica ta ma głębokie znaczenie mesjańskie, wskazując na przyszłego króla, który przyniesie stabilność, sprawiedliwość i wieczne królestwo. Związek z Judą jest widoczny w późniejszych proroctwach, które precyzują, że ten obiecany potomek będzie pochodził z rodu Dawida, który był z plemienia Judy, a jego kulminacją będzie Jezus Chrystus. Ważne jest, aby pamiętać o bezwarunkowym przymierzu, jakie Bóg zawarł z Dawidem. Gdy dopełnią się twoje dni i spoczniesz ze swymi ojcami, wzbudzę ci potomka i ustanowię jego królestwo. On zbuduje dom dla mego imienia, a ja utwierdzę tron jego królestwa na wieki. Po śmierci Dawida na tron Izraela wstąpił jego syn Salomon. Podczas panowania Salomona Izrael doświadczył okresu wielkiego dobrobytu i rozwoju. Salomon był znany z tego, że rządził mądrze i sprawiedliwie oraz zyskał międzynarodową reputację. Jednak gdy Salomon się zestarzał, jego panowanie zaczęło napotykać wyzwania. Izrael został podzielony i powstały dwa rywalizujące królestwa: Północne Królestwo Izraela i Południowe Królestwo Judy. Pokolenia złych królów doprowadziły Izrael do bałwochwalstwa i nieposłuszeństwa. Oba królestwa miały mieszankę dobrych i złych królów, ale Juda utrzymał dynastyczną linię krwi, uzupełniając linię, która doprowadziła do Chrystusa. Podczas inwazji asyryjskiej i wygnania odstępcze północne królestwo Izraela zostało zniszczone, a dziesięć plemion zostało wymazanych z historii, ale ród Judy pozostał silny. Z dwunastu synów Jakuba Juda wyłonił się jako resztka, mała iskra, która zachowała boskie przywództwo. W tym kontekście było jasne, że przywództwo było przeznaczone dla plemienia Judy, zgodnie ze starożytnymi proroctwami. Wybierając Judę, Bóg nie tylko potwierdził proroctwo, ale także położył solidny fundament pod ziemską misję Jezusa. Rodowód Judy reprezentuje ciągłość obietnicy Zbawiciela, a wypełnienie tych proroctw w Jezusie Chrystusie objawia wielkość Bożej miłości i mądrości. Rozumiejąc wybór Judasza, możemy dostrzec wielkość Bożego planu i rozpoznać jego suwerenność w odkupieńczej historii. Mam nadzieję, że dzisiejsze treści okazały się pomocne. Jeśli dotarłeś tak daleko, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i wybierz jeden z polecanych filmów, aby śledzić dalej.
Dziękuję i niech Bóg was błogosławi.
Więcej interesujących historii biblijnych w następnym filmie.